Ważne, żeby w modlitwie wytrwać, mimo że mamy trudności, rozproszenia, mimo że nieraz modlitwa idzie nam bardzo ciężko, może jest nieraz trudna, ważne, żeby wytrwać. I to, co zalecają autorzy pism, których wybór jest w tej nowej Filokalii, Droga do modlitwy serca, książki wydanej przez wydawnictwo Esprit, to jest metoda polegająca na tym, żeby nie skupiać się na samej walce z trudnościami, z namiętnościami, ale przede wszystkim walczyć z tymi trudnościami w sposób pozytywny, to znaczy prosić Jezusa, znaczy modlić się. Jeżeli będziemy coraz bardziej skupiać się na modlitwie Jezusowej, na Jezusie, wtedy to, co jest niepotrzebne, nasze myśli, które nas nachodzą, jakieś roztargnienia, jakieś ciągnące się za nami urazy, może jakieś inne trudności, one zaczynają znikać, one się odsuwają. To jest taka metoda walki duchowej, którą prowadził sam Pan Jezus. Kiedy kusił go szatan, to on odpowiadał mu fragmentami Pisma Świętego. I ta modlitwa Panie Jezu Chryste, Synu Boga Żywego, to jest modlitwa ułożona z różnych wezwań Nowego Testamentu, czyli odpowiadamy na wszelkie trudności tym wezwaniem ewangelicznym, biblijnym, które nas łączy z Bogiem i pomaga nam zwyciężać wszystko to, czego byśmy nie chcieli mieć.